To będzie bardzo, bardzo wyjątkowy książkowy dzień, bo dzisiaj zupełnie, ale to zupełnie wyjątkowe nagranie z okazji projektu, do którego dołączyłam, Paczka Rodzica. Dołączyłam tam ze swoim e-bookiem, w którym znajdziecie ponad 40 tytułów książek dla dzieci, które specjalnie wybrałam i dobrałam do ponad 40 tematów, które nurtują nas codziennie. W Paczce Rodzica jest aż 66 e-booków. Mój plus 65 innych. Ja sobie tak pomyślałam, żeby Wam pokazać, co się znajduje w środku w tej paczce, bo ja Wam mogę powiedzieć, dobra, 66 e-booków, ale o czym, ale jak, co to ma być. I wymyśliłam, wykombinowałam, że pokażę Wam przez pryzmat tego, co ja tworzę i co jest dla mnie ważne, czyli książek dla dzieci. Wybrałam kilka e-booków, no bo wiadomo, że nie 66. Wybrałam więc kilka tytułów, które zostały napisane przez specjalistów. Znajdziecie tam blog Ojciec, mamologia, bardzo dużo psychologii, pomysłowych zabaw, bardzo dużo przydatnych informacji o jedzeniu, odpieluchowaniu, o emocjach i o właśnie ciąży, i o zdrowiu po ciąży, i o związku, więc bardzo Was zachęcam do kliknięcia w link, gdzie znajdziecie no wszystkie opisy. A ja już się zabieram do opowiadania Wam o książkach i e-bookach, które no spinają się. Pierwsze, co wybrałam, to trening pewności siebie, który tworzy mama psycholog dziecięcy. Tam w tym e-booku znajdziecie mnóstwo podpowiedzi, jak sobie dziecko ma poradzić z przegraną, z porażką i z takimi trudniejszymi emocjami, żeby to nie był dramat i żeby to nie był koniec świata. I taki temat również znajdziecie w moim e-booku w Paczce Rodzica. To jest Basia i przegrywanie. Recenzja tej książki jest na blogu Aktywne Czytanie. Ja Wam tylko zwrócę uwagę na to, że pokazana jest tu oprócz Basi, która ma różne rozkminki związane z tym, że fajnie by było zawsze wygrywać, ale rozumiem, że się nie da. Dlaczego się nie da? Są tu pokazane przyczyny, ale jest też babcia, która wygrała i niekoniecznie fajnie się zachowywała. Więc mamy tutaj o przegrywaniu, o radzeniu sobie no właśnie z tymi emocjami, ale super by było też nauczyć nasze dzieci, żeby umiały wygrywać, żeby całej reszcie nie było przez to przykro. Fajny temat? Można rozwinąć. Bardzo Was do tego zachęcam. Kolejny e-book, który przyciągnął moją uwagę, jest fantastyczny, a właściwie dwa e-booki, bo to są tematy ze sobą związane. Kasia Sikora, nawyki toaletowe u dzieci, Emily Med, czyli łagodne odpieluchowanie. I do tych dwóch e-booków bardzo, bardzo Wam polecam. I to znajdziecie również w tym moim e-booku z 40 ponad, grubo ponad tematami. To jest Papa Pieluszko. To, co najbardziej mi się podoba w tej książce, oczywiście jeżeli chcecie o niej wiedzieć więcej, w lupce na blogu Aktywne Czytanie ten tytuł. Ja Wam chcę zwrócić uwagę na coś bardzo, bardzo istotnego, co się w tej książce dzieje. Uświadomienie dziecku, powoli, powoli, oczywiście małymi krokami, takie bardziej uczenie, Czytania sygnałów ciała dziecka, czyli ta gotowość, o której mówimy od samego początku, no to to nie jest tak, że dziecko jest gotowe, hop siup i już wszystko ma. W tej bajce nasza mała dziewczynka bardzo, bardzo potrzebowała wsparcia dorosłych, więc z tymi e-bookami ta książka myślę, że będzie hit. W paczce rodzica jest kilka e-booków o jedzeniu i miałam tu ogromny dylemat, żeby się na coś zdecydować, ale wybrałam niesamowite warzywa. Pięknie jemy razem. Od Pięknie jemy dietetyka. Super wskazówki, zresztą we wszystkich tych e-bookach i żywieniowych, no tam jest po prostu złoto, ala antkowe przecież tam jest, są fachowcy. A ja sobie pomyślałam, że pokażę Wam niesamowite warzywa i to jest książka, której nie znajdziecie w tym moim e-booku, czyli jeszcze coś nowego. To nie jest książka, która mówi, a masz jeść warzywa, bo są zdrowe. Ona zachęca dzieci do tego, żeby warzywa poznały, żeby jakby poznały się z warzywami. Jest aktywizująca, jest oczywiście, że edukacyjna, jest bardzo szczegółowo napisana i narysowana. Detale w tej książce to jest coś, co mnie zachwyca. I wiadomo, jak to jest z nowościami i w ogóle z chęcią sięgnięcia po coś, czego jeszcze nie znamy. Im bardziej jest to znane, im bardziej to jest stare i nudne, tym łatwiej dzieciom po prostu przekonać się do pewnych rzeczy. Więc do tych wszystkich e-booków jedzeniowych z Paki Rodzica, proszę bardzo, mogą wskoczyć niesamowite warzywa, bardzo Was wesprą. Teraz myślę, że możemy wskoczyć trochę do emocji i jest też, zerkam sobie tutaj, bo wypisałam, a Mamologia przecież, Kazik to są w ogóle książki o emocjach, a Mamologia zrobiła też e-booka Jak wyciszyć dziecko po szalonym dniu. I tutaj wjeżdża książka, którą uważam za jedną z najfajniejszych. Za dużo, jak uratować trudny dzień. To jest książka dla dzieci, które czują bardzo dużo, są bardzo wrażliwe i takie z pozoru zwykłe sytuacje, które są na przykład spotkaniem z przyjaciółmi, na plac zabaw, w ogóle pobytem w placówce, to może być właśnie za dużo. Zobaczcie, jaka soczysta, jaka mocna jest ta okładka. Tutaj faktycznie się za dużo dzieje i tak to ma wyglądać na obrazku. Ale znajdziemy tutaj również informację, że po pierwsze to jest w porządku, ty możesz się tak czuć, tak po prostu twoje ciało, twój organizm i twój układ nerwowy działa. I co zrobić, jak dziecko może się wyciszyć, zwolnić, żeby ten układ nerwowy nam po prostu nie zwariował. Fantastyczna propozycja. Mam nadzieję, że znajdzie się w wielu domach i nie dajcie się zmylić, że to jest tylko o wysoko wrażliwych dzieciach. Ja uważam, że to jest o każdym dziecku. O, mam tutaj super dwa e-booki z Paki Rodzica. Kasia Augustyniak, Zabawy ratunkowe i Przedszkojak, gdy dziecko jest na nie. Wszyscy znamy tę sytuację, gdy dziecko jest na nie, albo gdy właśnie chcemy Jakoś pokazać maluchom, że pewne reguły, pewne nasze wymagania, pewne rozmowy, pewne zasady, które są w naszym domu, one są po coś. One nie są takie wyssane z palca, żeby dziecku utrudnić życie i żeby sprowokować je do płaczu czy marudzenia, ale są po to, żebyśmy mieli ten dom zorganizowany. Zresztą w Pace Rodzica są też e-booki dotyczące na przykład właśnie sprzątania, uporządkowania przestrzeni i to jak najbardziej się kwalifikuje również do rozmów z dziećmi i do tematów, które są zawarte w tej książce 24 godziny z życia mądrej rodziny. To, co mnie tu zachwyca, to to, że jest pokazany cały dzień, no 24 godziny, więc i wieczór, jakie możemy mieć problemy o poranku, kiedy dzieciom nie chce się wstać, kiedy się czasami spóźniamy do szkoły, kiedy rodzice nie mają już energii, żeby stawać na rzęsach i też potrzebują trochę przestrzeni dla siebie. Dlaczego starsze dzieci mogą inaczej, a młodsze dzieci inaczej? Nie mówię, że więcej, mniej, ale inaczej. Dlaczego maluchy mogą to uznawać za niesprawiedliwe? I to, co jest genialne, to to, że ta książka pokazuje perspektywę i rodzica, i dziecka. Koniecznie wpiszcie na blogu w lupce 24 godziny z życia mądrej rodziny. Ze szczegółami opowiadam o tej książce, bo uważam, że jest jedną z najlepszych książek dla dzieci obecnie na polskim rynku. Idealnie pasuje do tych dwóch e-booków z Paki Rodzica. Idealnie! A teraz coś dla rozluźnienia. Chociaż nie mogę powiedzieć, że to nie ma zbawiennego wpływu na emocje i na układ odpornościowy oraz przede wszystkim nerwowy dzieci, co i jak rośnie w ogródku. Z tą książką skojarzył mi się e-book, który stworzyła Flora z Pola, Rodzina w ogrodzie. No a jak już rodzina jest w ogrodzie i znajdziecie tam różne ciekawe wskazówki i powiecie, dobra, hurra, dziecko, no to robimy, zaczynamy, a dziecko, nie, nie chce mi się wychodzić z domu. Zacznijcie czytać tę książkę. Ona pokazuje tutaj wszystkie pory roku, co też jest super. Pokazuje nam sezonowe rośliny, które możemy razem z dziećmi oczywiście siać, sadzić, pielęgnować w ogrodzie cały rok albo przez większość roku. I zobaczcie, mamy tutaj też pokazany taki cykl rozwoju. Jak zasadzimy i nic nie będzie, no to dziecko może mówić, no dobrze, dobrze, no ale kiedy, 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 co ja zobaczę, co ja mam zobaczyć. Tutaj właśnie jest pokazane na każdej stronie, na co czekać, co zobaczysz, na przykład rzodkiewka. I czasami są też przepisy, no bo jak już to mamy z ogródka, no to fajnie by było coś z tym zrobić. A, pokażę Wam jeszcze super książkę. Monika Andrzejewska zrobiła e-booka o nieśmiałości. Nieśmiałość, jak wesprzeć dziecko. I ja chcę pokazać książkę, którą jestem zachwycona, a o której jest trochę <laughs> cicho To jest książka Jestem cichy, pokazująca, jak widzi świat dziecko, no właśnie ciche, no właśnie to takie wycofane, które my często określamy jako dziecko nieśmiałe i takie założenie gdzieś tam w tyle głowy mają przynajmniej niektórzy. Myślę, że jak przeczytacie e-booka Moniki, to będzie wiadomo, że niekoniecznie trzeba przyklejać dzieciom łatkę, ale niektórym może się wydawać, że jak ja mam takie nieśmiałe, wycofane dziecko, to ja muszę mu pomóc, muszę je ośmielić, chcę, żeby ono było hop do przodu. A Jestem cichy pokazuje, jak wygląda świat takiego cichego dziecka, jaki on jest piękny, jaki on jest wspaniały i daje dziecku takie prawo do tego, żebyś no właśnie taki był. Oczywiście, że warto ćwiczyć różne techniki, różne sytuacje. Dziecko prędzej czy później będzie musiało się odezwać i super, jeżeli będzie umiało to zrobić właśnie ze wsparciem rodzica, ale warto też pokazywać dzieciom takie książki, które mówią: jesteś okej ze swoim wycofaniem i ze swoją nieśmiałością, to jest twój świat i ja go szanuję. O, Buba gada o logopedii. Mówiłam, że to są grube ryby w tej paczce rodzica. Oczywiście, że Buba ma swoją książkę, ale ja jeszcze chciałabym dorzucić coś bardzo fajnego, co odkryłam całkiem niedawno i też w moim e-booku tego jeszcze nie ma. Są tam inne książki o wspieraniu mowy, zachęcające do ćwiczeń mowy, ale pomruki uważam, że są świetne. Po pierwsze dlatego, że są kartonowe, po drugie dlatego, że mają okienka, a skoro są okienka, no to jest też jakby podwójna zachęta do tego, żeby ćwiczyć. I nie ćwiczymy całych zdań, ćwiczymy, wiecie, dźwięki brum brum, koko, kukuryku. Akurat ja mam część na wsi, więc zaglądamy, co jest na wsi. Kto tu mieszka? Mam też część w mieście, a jest też część na dobranoc. Ja uważam, że warto do ćwiczeń mowy szukać takich książek, które zainteresują dziecko, które zachęcają do powtarzania dźwięków i które zachęcają do manipulowania paluszkami, rączkami, no i zaciekawiają, no bo co się kryje pod tymi okienkami? Łukasz Burnos przygotował e-booka Rozstanie rodziców i co dalej. To jest bardzo trudny temat i cieszę się, że w paczce rodzica jest również on poruszony, bo nawet zerkając na to, co się dzieje w grupie Aktywne Czytanie, ile razy szukacie książek na temat rozwodu, rozstania różnych rodzin, no wiem, że to jest temat bardzo potrzebny. Ja Wam pokazuję książkę o rozstaniu rodziców, będzie inaczej. W tej książce mamy rodziców, którzy dogadują się, w sensie nie idą na noże, jeśli chodzi o rozwód, więc taka sytuacja jest tu pokazana, kiedy dziecko czuje się bezpiecznie w tej rozmowie. Oczywiście, że jest mu smutno, oczywiście, że ta zmiana sprawia, że dziecko boi się, stresuje, potrzebuje wielu, wielu rozmów, ale też ta zmiana tutaj, zobaczcie, tęcza wyszła po burzy. Ta zmiana jest tutaj pokazana jako coś, co jest trudne i potrzebuje czasu, ale w konsekwencji wychodzi na lepsze całej rodzinie. Więc jeśli potrzebujecie jeszcze wsparcia do rozmów z dziećmi, To jest jedna z książek, które dają siłę. E-book Joanny Madej, czyli Jak pomóc dziecku, które się boi. To jest coś, co powinno się znaleźć w każdym domu, bo są najróżniejsze sytuacje, w których nasze dzieci się obawiają. Ja Wam jeszcze podrzucę dla 5-6-latków tytuł Dobre sposoby na dziecięce troski, gdzie znajdują się przykłady różnych trosk, no właśnie problemów, takich, które budzą lęk albo może bardziej niepokój, zaniepokojenie dzieci, takich codziennych sytuacji, a czasami nawet i bardzo szczegółowych sytuacji, na przykład co będzie, jak ja coś powiem nauczycielce, a ona mi nie uwierzy, albo co będzie, jak ktoś mi zwróci uwagę na placu zabaw, co będzie, jak będę się stresować występem i tak dalej, i tak dalej. Tych trosk jest tutaj bardzo dużo i myślę, że taka książka może być super uzupełnieniem do tego e-booka, który z kolei rodziców wspiera w tym, żeby umieli rozmawiać o lęku ze swoim dzieckiem. Mama fizjoterapeuta, ogromna moc dotyku. Fantastyczny e-book wyjaśnia takie podstawy związane z tym, że nasze dzieci potrzebują naszego dotyku, jak to na nas wpływa, co to robi i jak dobrze to robi na układ nerwowy. A ja Wam jeszcze podrzucam wierszyki do brzuszka i dla maluszka. Jeżeli chcecie zamówić pakę rodzica dla siebie i jesteście na przykład w ciąży albo planujecie dziecko, to też jest moment, żeby to zrobić, albo chcecie podarować pakę rodzica komuś, kto jest w ciąży, to jest genialny pomysł i genialny prezent, który nigdy się już nie powtórzy, bo za taką cenę 66 e-booków nigdzie już nie dostaniemy. I do tego jeszcze wierszyki do brzuszka i dla maluszka, właśnie do tego e-booka dotykowego. Można je czytać w zasadzie nawet dzieciom 5-6-letnim będą przeszczęśliwe, bo to dalej nasze maluszki, ale autorka pomyślała o tym, żeby znalazły się tu wiersze na różne tematy i to właśnie takie, które czasami czytamy jeszcze do brzuszka. Na pewno dla maluchów nowonarodzonych, dla wszystkich dzieci, którym chcemy takimi słowami wierszykowymi okazać miłość, czułość, nasze wsparcie, no to, że się cieszymy, że z nami te maluchy są. Mam nadzieję, że podpowiedziałam Wam kilka fajnych książek na kilka fajnych tematów. No i teraz Wasza kolej. Oczywiście w e-booku, który jest dołączony do paczki rodzica, jest tych książek więcej. I co też jest ważne, zostawiłam tam od razu linki, gdzie jak sobie klikniecie, to możecie przejść albo do recenzji, jeśli mam tę książkę na blogu Aktywne Czytanie, a najczęściej mam, albo do Ceneo na przykład, żeby sobie od razu porównać cenę i wybrać to, co jest dla Was najlepsze. No a ja mam nadzieję, że wszystkie te e-booki z paczki rodzica bardzo, bardzo Was ucieszą. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie. Jeśli tylko zamówicie paczkę rodzica, jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń.